Siemanko, to wasz y, ulubiony youtuber w skinie doktora House'a. Dzisiaj, o zobaczcie. <laughs> Dzisiaj mam gamingowy dzień, cały dzień gram w G T A, w LoLa. Także tak to wygląda. Pozdro. Obecnie jeśli chodzi o moją nogę, to nie mogę chodzić. Jak widzicie, tutaj sobie smaruję teraz, mam lekarstwa, maści i nie dam rady chodzić od trzech dni, bo y, pierwsze trzy dni po tym wypadku były takie ok, ale później zrobiłem coś, co zobaczycie na filmie za niedługo i niestety ta kontuzja mi się, że tak powiem, odnowiła i jeszcze pogłębiła, w związku z czym y, jest przypał teraz i muszę już totalnie odpuścić ze wszystkim. No, także dzisiaj na przykład nagrywałem chowanego i nie mogę wziąć udziału.
Dzień dobry. Ja dzisiaj się do Was nie odzywałam z tego względu, że dzisiaj był taki dzień typu zakupy, obiad i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj gramy w chowanego. Nie mogę Wam powiedzieć jeszcze na kogo kanale, ale ubrałam się cała na czarno. Mam nadzieję, że mnie nie znajdą. I dzisiaj jest no make-up day. Tak. <laughs> Bardzo tam jest Mati.
Starczy papryki!
<laughs> I kucharzy. Na słono, a ja na słodko. Ostatnio moje ulubione deser, czyli galaretka, proszę bardzo, yy, lody, malinki, borówki i jarzynki.
Jeżynki.
Bardzo dobre. Wzięli sobie do serca, proszę bardzo. Ile macie?
Ja mam już osiemdziesiąt.
Karol, ile masz?
osiemdziesiąt łącznie.
Łuki, ile masz?
W sumie trzydzieści w ten miesiąc.
<laughs>
Siemaneczko, moi kochani, ostatnio coś... <laughs> Wujaszek też wam mówi siemaneczko. Tutaj, no jest przyjemne, jest taka chłodniutka. Ostatnio, ostatnio troszeczkę mniej wrzucam. Ta ręka mnie przygłuszyła po tej wywrotce na desce. W ogóle każdy, znaczy każdy, dużo się tutaj podziało niefajnych rzeczy. Karol sobie coś z piętą zrobił, murcix z, z kostką, także mamy dom kalek. Ale co? Ale chciałbym wam życzyć miłej nocy albo po prostu miłego dnia, jeżeli będziecie to y, oglądać w zależności od której godziny. Także co?
Oglądamy dzisiaj final.
Final? Jaki final?
Wszystkie dwanaście odcinków wieczorem. Kino.
A, o, fajnie, będziemy oglądali final. Tromba ktoś świduje?
Nie, no jak tak trudno.
Mieliście rację, że jak się przyjdzie do światła normalnego, to wcale się nie wygląda już jak wilkołak, teraz wygląda to trochę lepiej, ale jednak chyba brązowe oczy pasują mi najbardziej. A o osiemnastej wleciał na kanał y, fajny film, więc kto jeszcze nie widział, to odsyłam do przesłania palcem w górę i oglądania, bo jest super i dowiecie się w końcu, o co chodzi z tymi misiami.
Kliknąć rec?
Nic nie zrobiłem! To nie ja!
Motylem jestem albo wróżką.
Wróżką.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechcę. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.